Hej, witam was wszystkich <laughs> bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Portal dwa w kooperacji.
Witam.
Dzisiaj ze mną znowu ten bot, wracamy po dłuższej przerwie. No i co, jedziemy? Kompletnie nie mam pomysłu, a jak się w to gra.
No, tak trochę nie ogar, patrz. Można to zrobić tak.
No, no.
Patrz, tak.
Właśnie, Włodar, dzisiaj...
Tak.
<laughs>
Tak, tak i patrz. Kurde, no. Ale nie, dobra, teraz tak.
Dzisiaj daję, dzisiaj daję po prostu mm, tobie szansę i dzisiaj ty prowadzisz i, i po, po, pokaż, że jednak się myliłem i musisz okazać swój geniusz.
Serio. <laughs> Przepraszam, ale się myliłeś. Czekaj. Czekaj. <laughs> Zapomniałem, że to nie jest żadna strzelanka. Więc jest takie głupie. Czekaj, patrz. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj.
A może po prostu tak?
Ciota! Ej, czemu mi zepsułeś?
No bo spadł, sorki, już poprawiam. No dobra.
Ej, patrz.
No, no, no mówię, ja po prostu dzisiaj czekam na...
Patrz. Takie coś.
No i co, co ci to da?
Czekaj. Nie wiem, ale zobaczymy. Może coś da.
Dostaniesz się tam. O, no chociaż może, dostaniesz się tam, tylko musisz to szybko. Dobra.
Patrz, zrobiłem to.
No i...
I, i <laughs> co teraz?
Aha, już wiem, już wiem, już wiem. Dobra, zostań tam.
No. O.
O fuck, teraz muszę...
Co ty zrobiłeś?
Moment. Um...
Mm.
Postaw mi tu, jesteś w stanie tam postawić, czy nie?
Gdzie? A, może tak.
Tu. Jesteś?
Tak.
No to postaw tu. I tu. Dzięki. No i skacz.
No. Jej. U P K, motherfucker.
Dobra. Teraz na tabie.
Tutaj patrz, to zrobię. I patrz, i ty musisz wejść... Gdzie to jest? Tutaj wbij.
Już to będzie koniec? A my nie musimy się tam dostać?
A, no może? To czekaj. Rzeczywiście.
Nie, to postaw mi tu i tu. Tak jak poprzednio.
Dobra.
Nie. Moment.
Tutaj postawiłem poprzednio tak. Ja potrzebuję, ja muszę tutaj postawić jeden na pewno. Tu. I drugi.
A, a drugi... Musisz spać teraz. Mówię ci.
Tylko... Aha. Ale... Aha, dobra, już wiem. I tam mam czerwony.
No, chodź.
Ty, nawet nam to jakoś idzie. No idź. Dawaj, dawaj. Eee, no i musisz tam sobie postawić żółt. Nie, nie możesz tak zrobić. Nie możesz tak zrobić. Zaczekaj, zaczekaj.
Jak to?
Nie możesz tak zrobić, bo e, zniknie, jak przelecisz przez.
Czekaj.
Ja muszę pierwszy przelecieć. Poczekaj, nie!
Nie, czekaj. Jestem i teraz mogę ci stąd...
No jest.
Mogę ci teraz postrz... Czekaj, tutaj nie ma nic.
No właśnie nie ma. Już było to dobrze zrobione, tylko jak ja bym poleciał pierwszy.
Ale patrz, nie, tam nie polecisz.
No, no nie.
<laughs>
No, no, no musimy teraz zrobić to wszystko od nowa.
Czekaj, to ja wejdę tu, patrz. A. No szczel. Dwa. W sumie to mogliśmy...
Ale ty mi musisz tu postawić i tam.
W sumie to mogliśmy po prostu... A, tam.
Tu jeden i tu jeden musisz mi postawić, nie?
W sumie to mogliśmy to zrobić
No.
inaczej. Nie musiałem nawet tamtędy przechodzić. Wystarczyło to coś postawić.
Okej. Tu jest jeden. Ej, no postawiłeś go za wysoko i nie jestem w stanie wskoczyć. Dobra. A bliżej tej strony. Patrz.
No i jak ja mam to zrobić, jeżeli...
No do... No ale ja nie, ja nie doskoczę. Dobra, tak jest okej. Okej.
O, patrz. Idealnie.
Udało się. Zgacz.
G J. Patrz i jump.
No i zdawiaj tam portala. Hop.
Ups.
Dobra.
Tędy muszę przejść.
No.
I teraz możesz być moją mamą.
Do tyłu, do tyłu! Wali się.
Hejo.
Czekaj, czekaj, czekaj. A co robi to? Ten twój śmiech, ten twój śmiech, który był w zasadzie pierdnięciem. Dobra, weź się cofnij i chodź. Weźmy to już przejdźmy.
No.
Postaw tu czerwony. I pozwól mi polecieć pierwszy.
Jump. <laughs>
Skacz.
Udało się.
Udało się, brawo.
To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you.
Powiedzmy, że już nie będę nazywał cię botem, bo tak, przeszedłeś to sam.
He refused.
W ogóle ci nie pomagałem i, i, i dokładnie, jesteś
I understand. That would be like
No,
geniuszem.
asking me not to test.
zazdrościsz tyle.
Zazdroszczę i tyle.
Still, that would have been exciting.
O.
Dokładnie. Czemu hejtujemy Justina? To mu tak naprawdę zazdrościmy.
No. Załóżmy. Chciałbym być taki jak on.
No, chciałbyś.
W ogóle to jest tak wkurwiające, że są te ekrany wczytywania takie długie i, i, i w tym czasie nawet nie ma żadnej muzyczki, jest, i jest taka cisza.
Ja tam mam muzyczkę.
This is a bridge building exercise.
No, ty możesz mieć.
The humans were miserable at this.
Ej, spoko. To jest tak.
Mostly because you can't build bridges as it is.
Co to? Dlaczego to? Patrz, nie mogę przejść. Ej, co ty zrobiłeś? Lol.
Postaw tu jednego, tu drugiego.
O, fuck.
<laughs> Ja...
Tam są strzelane.
No, postaw tu jednego, tu drugiego, proszę.
One strzelają. Dobra. <laughs> Tu jednego.
A to tu drugiego. Łyga. Chodź, łyga.
O, lag. O już. Ich komme aus to you.
Ej. Dobra, i teraz stawiasz tu jednego, tu drugiego. Ja już wszystko rozkminiłem.
Ty to rozkminator jesteś.
No. Ale tu, <laughs> tu żółty.
A. Proszę.
Geniusz zła.
No.
A może geniusz zła?
Geniusz. Haha.
Yes, something you need.
Tak, potrzebujesz czegoś?
Mózgu chyba.
Chyba twoja mama. O. O, co?
No.
What the fuck are you doing? Ej, co mnie strzela? <laughs> To jest żałosne. Nie wiem, po co tutaj idę. We mnie strzelać próbują.
No właśnie. Ej, nie, jeszcze!
Mm. Strzelają cię.
Ej, no ja nie mam pomysłu, bo tu trzeba...
Mhm. Mhm. Tam trzeba pójść.
Okej, okej, już mam pomysł. Nie!
I cię zabi...
Postaw tu ee, czerwony. Tu.
Fuck. Głupią. Ej no, co jest?
Dobra. Nie! <laughs> Idiot!
<laughs> Nie moja wina, że moja myszka zwariowała.
As humans, I would have called that a successful test.
Tak! A to ma lagi, a to mu myszka zwariowała.
Cicho, to ty lamisz. Lola.
Dobra. I teraz będzie ciężkie podejście.
No.
Twoim zadaniem jest nacisnąć przycisk. Ja to na chwilę odpuszczę.
<laughs> O kurde, ale czerwone.
No, no właśnie, bo to zaraz będzie ten. Więc szybko.
To są dwa, to są trzy czerwone kropki, to jest trudne.
No właśnie, więc szybko. Trzy, dwa, jeden, dajesz.
A, uwaga, what the fuck? <laughs> Idiota. Idiota.
No myślałem, że zdążyłeś się cofnąć.
Idiota.
I kulka nam spadła.
No brawo.
Jeszcze raz.
Geniusz.
Tu. Aj.
Szkoda, że nie spadłeś. Ała. Ups.
<laughs>
Ej, no bo mi wieże były.
O mój Boże, wiesz, że my tracimy, tracimy w tym odcinku, my już wiemy, co zrobić, ale po prostu jesteśmy takimi niepełno...
I started already.
Niepełno... Nie... <laughs> Jesteśmy aż tak niepełnosprawni.
A? No.
Nie, nie! No dobra, no stawię, stawię tą drogę. Stawię.
Tutaj trzeba postawić żółte.
<laughs>
Czerwone.
Jaki bot.
Dobra, dawaj. No, patrz.
Dobra. Tylko nacis- naciskasz i szybko się cofasz.
Trzy, czer- Trzy czerwone kropki.
Nie, kulka, udało się. Nie. Dobra, idź z tą kulką.
Puść.
This was another test no one had ever completed before you two.
Brawo. Może nie jesteśmy aż tak niepełnosprawni psychicznie.
Oh, the science we used to learn with these tests.
Może jednak.
<laughs> A może jednak?
Now, the test is useless.
Mm. Ult nie działa.
No i właśnie, scrollem możesz sobie przybliżyć, przyzoomować.
Nie wiedziałem. Hmm.
Atlas.
Peabody.
P-bady.
Atlas.
P-bady.
Atlas.
P-bady.
Atlas.
Wartość merytoryczna naszego materiału wzrosła o trzysta procent.
If you are wondering what that smell is, that is the smell of human fear.
Ej, wiesz co, a może nagram następny odcinek jakiejś normalnej godzinie, nie? A nie o czwartej w nocy.
I miss that smell.
Kurde, no rzeczywiście, my ty dzieciarnia jesteś. O kurde, ale strzela.
Uratowałem cię, widzisz?
Nie tam. Sam się uratowałem. Patrz. Hej, ale fajnie to wyglądało. Jak się topiłem w tym kwasie.
If I made these tests any easier, they wouldn't be tests.
No świetne, no.
<laughs> Ej, serio. Patrz, patrz, biegniemy. O kurde, znowu mi przeszkodziłeś. Fuck.
No wejdź tam, wejdź tam. Wejdź tam. Jesteś zasłoniony i teraz... Z zasłoniony. Tu stawię jeden, a drugi, drugi na górę.
A tu da się przez to? Jak to jest? Aha, tu jest tam, dobra.
A tu drugi.
I tu.
I zgagaj. <laughs> Nie wiem, weź go tam wrzuć do kwasu.
Ale jak ja to zrobiłem? Spadaj, głupi debilu, ty. Zabił mnie. Idiota. Patrz, a co by się stało, gdybym...
Nie, no! Ale ty jesteś zerem!
Did you know the reassembly machine has other things it could be reassembling?
Boże. Ale, ale takim kompletnym, nie?
Dobra, skacz. <laughs> Dobra, skacz.
Boże, chodźmy już dalej. Ja z nim nie przetrwam.
Fajną masz dupę.
Activate. Ej, jakoś dobrze nam idzie.
Przyczep. Ej, no <laughs> rzeczywiście.
Znaczy dobrze nam idzie w rozwiązywaniu zagadek, ale...
<laughs> Ej, ale jakoś tak szybko.
<laughs>
A nie, czekaj, tam. <laughs>
Yay, Orange is back.
Ej, gdzie ja jestem tu?
Testing can continue.
Patrz, tu. Czekaj i tu. Biegnij.
Biegnę. Czekaj, co robi ten przycisk?
Rzuca.
Aha, tam coś stawia. Tu jedno.
Gunwo.
Dobra, Włodar, skacz. Znaczy, zobacz, czy... Nie, nie skacz, zobacz, czy tam jak skoczysz, to coś ci da.
Tak.
No to zgacz. Ej, tam jest gulka.
Patrz, kulki.
Łap kostkę.
A.
Nie, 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 nie.
<laughs> Przynajmniej mamy kulki.
No.
Kost... No nie, nie mamy. Ej, serio, gdzie to?
Weź mi zrób, proszę, zasłonę.
Nie mogę tam postawić... Serio? Czekaj, nie. A. Nie wiem jak.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Ej.
No.
Dobra, już, już sobie sam zrobiłem zasłonę. A, już wiem. Dobra, teraz naciśnij przycisk.
I co? I... No i po co? I patrz. I co to zdziała?
No nic, no myślałem, że coś działa, tak?
Nie.
No zaczekaj, już, już wiem, już wiem.
No dawaj.
Raz. Raz. I... Dwa gdzieś tu.
O.
Teraz.
Czekaj.
Prawie. Ej, wiesz co? Ej, już mam pomysł. Hop, żeby...
No da.
Zostaw i teraz naciśnij. Może to zrzuci te wieżyczki. Aaaa!
O, motherfucker. Tam już się wychodzi. Można jeszcze są schodki do kwasu.
Czekaj, ale ja mam rozkminę jak...
Ej, chodź, patrz, mam pomysł. O, i tutaj. Czekaj, nie, nie, nie rób nic. No nie, weź. No, dawaj teraz. Skak. Czekaj, weź jeszcze raz.
Ej, telefon ci dzwoni, ogarnij, ogarnij.
I mi?
Dobra, już, już się ogarnęło.
Bo odsnąłem.
A, no tu masz jeden i... No ale ja nie zdążę.
Aha, no dobra, to czekaj, to może... Tu... I skocz, i wtedy wpadniesz do fajnego... Tak, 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 tak.
Ale nie, przecież tu można jeszcze rozwalić te wieżyczki.
Kurde, szkoda, że ten...
Tu stawiasz jednej, no, tu stawiasz czerwone, naciśnij. To od razu z tamtymi wieżyczkami się...
Ale fajnie to... O, tu jeszcze jest jedna.
No, jeszcze jedna jest.
Fajnie się rozwalają.
Dobra. Teraz nam pozostało tylko rozkminić.
Gdzie to jest? Czekaj. Tam nie ma żadnego... Żadnej ściany. Tam jedno na pewno.
Mm-mm, nie zdążę. Nie mam... E, już mam pomysł. No i, i, e, i teraz zrób tak, tu jedną, a tu drugą. Nie, to tak nie zadziała.
Nie zadziała.
Tu drugą, tu drugą. Spróbuj jakoś przez ten otwór strzelić. O. O, fuck, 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 fuck. No, dobra.
No.
No, ale przycisk chyba jeszcze musisz nacisnąć, nie?
Do czego ci ten kulki?
Fuck. No, będę mógł postawić kostkę na tym.
Co ci to dało? Aha. To może...
Tylko kawałek musisz w dół, albo wyżej, albo niżej to przesunąć. Wyżej się nie da, czy niżej.
Da się wyżej.
Ale nie ma sensu. No dobra, no może spróbować, bo mówię, że kwestia jest taka, że... No dobra, no to po- trzeba próbować.
O, czekaj, jeszcze niżej trochę.
Naciśnij to.
Niżej trafiłem. Chyba trochę wyżej, wiesz?
No chyba ta. No nie, bo kostka się odbija minimalnie.
Hmm.
O...
Stań, nie, stań tam.
A stary, a postaw tu po prostu żółty.
Nie, patrz, stań tam.
Mogę? Proszę. Proszę.
Patrz się na mnie, patrz na...
Zaufaj, zaufaj mi. Za...
Mi zaufaj. Patrz tam.
No.
I łapiesz po prostu kulkę.
No, tak też można.
<laughs>
No! Jeszcze raz.
Nie mogłeś stanąć obok.
Tylko ja nie chcę kulki.
<laughs> Nie stań.
Dobra, dobra, teraz mi się uda. Wiem, o co chodzi, już cisza. Odpalaj.
Wow.
Ale nie wiem, czy kulka się tu utrzyma.
Jasne, że się utrzyma.
Okej. I teraz robię tag. Tag. Idziemy.
Jej.
Congratulations. I am sure if I had the time to repair these tests, you would have never completed them.
Dobra. Wiecie co, my sobie zrobiliśmy dłuższą przerwę od portala i idzie nam nie najgorzej, ale, ale czas antenowy nam już pomału minął, a, więc, więc, więc my też się będziemy żegnali.
So again, congratulations on completing the broken, easy test.
A, no i zapraszam do kolejnych odcinków. Hejka.
No, do widzenia.
Żal. Z czego masz bekę? Ze mnie?
Trzy razy w tą samą.
Tak? A przez tyle odcinków...
Wiesz jak, wiesz jak to, jak to śmiesznie wyglądało.
A, dobra. Dobra.
Jak odlatywałeś do tyłu.
<laughs>
I takie, co jest?
Okej, żegnamy się, cześć.